Zdrowia, szczególnie dla normalnych. No, nie będzie tak za dużo o wojnie na Ukrainie. Już parę razy mówiłem o tym. Ciągle myślę, że jednak Tajwan czeka na zajęcie i Xi Jinping czeka na to, co Putin zrobi. No jest tam tragedia. Subskrybujesz? Dziękuję bardzo. Polecasz? Dziękuję jeszcze bardziej. Nie subskrybujesz? Strzałeczka do subskrypcji, dzwoneczek dzyń, dzyń o codziennych powiadomieniach. No i polecajcie, jak możecie. No, <laughs> Chicago, Chicago, jak to śpiewają, Chicago, Chicago. Dużo Polaków tam w Chicago było, bo to był tam przemysł, były rzeźnie w latach 1940., 50., 60. dużo przyjeżdżało, no później tam w 70., 80., także te sklepy, ośrodki i tak dalej, to wszystko się była duża Polonia. No Polonia teraz jest coraz mniejsza, jest wygryzana przez i inne kolory skóry, inne nacje i tak dalej. No ale Chicago to jest taki hardkorowy, betonowy, demokratyczne miasto. Całe Illinois, no to jest socjalistyczne, lewacka partia. No i teraz oskarżyli tego głównego przewodniczącego Izby Reprezentantów Michaela Madigana. Facet w polityce był 40 lat praktycznie rzecz biorąc, bo od 83 roku do 2021 roku trzymał za twarz wszystkich polityków. Zrobił sobie prywatną przedsiębiorstwo polityczne. Ta korupcja jest po prostu we wszystkich tych stanach i miastach opanowanych przez socjalistów, no bo oni to jest budżetówka, tak? Budżetówka sama w sobie, ona nie działa dla ludzi, którzy ich wybierali. Oni po prostu robią wielkie podatki, rządzą jak swoją własną fabryką. No ale przyszła kryska na matyska, no i zostało zrobione oskarżenie w zeszłym tygodniu. No i ma być duży takie ława przysięgłych, to tutaj nazywają to grand jury, no, że konspiracje, oszustwa, malwersacje, przelewy międzystanowe i tak dalej, i tak dalej. No i to wszystko jest to 12 miesięcy temu partia przegłosowała, Partia Demokratów przegłosowała to, żeby tego przewodniczącego Izby Reprezentantów po prostu usunąć. No, musiało się coś, jakiś przeciwnik polityczny zaczął puszczać informacje do prasy. Na te informacje tam od 40 lat były znane, te wszystkie pieniądze, to wszyscy wiedzą, jak to się dzieje. No, akt oskarżenia ma 22 pozycje. Facet ma 79 lat, także praktycznie całe życie przy korycie. Tam jest firma na przykład taka energetyczna Commonwealth Edison, czyli Rzeczpospolita Edisona. <laughs> Edison, no to wiecie, to on miał do czynienia z prądem i tak dalej, i tak dalej. No i to są jakieś takie pozostałości od tego oryginalnego Edisona, no ale jest to firma energetyczna, no i ona potrzebowała najróżniejsze prawa, przepisy i tak dalej, które były regulowane przez demokratów. No to cokolwiek oni powiedzieli, że potrzebują, no to partia demokratów, <laughs> cała ta klika ustawiała, jak to ma być. No a co dostawali w zamian? No jak zwykle dostawali miejsca pracy dla znajomków, miejsca pracy dla polityków i tak dalej, i tak dalej. Ciepłe, ciepłe posadki ręka ręką myje, dopóki przedsiębiorstwo dostawało to, co chciało, no to politycy dostawali to, co chcieli. No to oskarżenie <laughs> jest, że to było wieloletnie. No tak, 40 lat na wszystkich frontach, na wszystkich możliwych pozycjach. Wszystko było robione to, żeby się nachapać, żeby zrobić pieniądze pracując dla ludzi, można powiedzieć, tak? Te rządowe, urzędowe miejsce pracy. No ale przyszedł prokurator, który go oskarżył, no i faceta ścigają. Madigan jak zwykle, jak każdy oskarżony z tych polityków mówi, że nic nie wie, że robił tylko swoje, że robił to, co mógł najlepiej, no poza tym nic większego nie komentował. Był przedstawicielem dokładnie od 83 roku do 2021, bez 2 lat. Przez 2 lata jakoś tam zniknął, ale znowu doprowadził do tego, że go wybrali. No ale on był szefem, on był szefem, oskarżenie mówi, że był szefem przedsiębiorstwa <laughs> kryminalnego, którego celem było to, żeby zachować, utrzymać i wspomagać całą tą władzę polityczną Madigana i również mieć korzyści majątkowe. No. Wszyscy wiedzieli, a nikt nic nie robił, tak? To jest ta makabra, że ludzie idą do polityki, wciągają się tam na całe życie, no i nie ma jak ich ruszyć, tak? Nie ma jak ich ruszyć, są ciągle, ciągle w jakiś magiczny sposób wybierani i ciągną to. No ale to on nie był jeden, tak? Tak jak Putin nie jest jeden w tym napadzie na Ukrainie, to Madigan w całym tym Chicago też nie jest jeden. Tam cała grupa jego sojuszników politycznych, cała grupa pracowników politycznych, znajomych, rodzina i tak dalej, i tak dalej. No ale wszystko musieli wyrażać lojalność dla królika tego, dla króla, dla księcia, który był przewodniczącym Partii Demokratów. No i to tworzyło sporo dochody dla członków całego tego przedsiębiorstwa polityczno-kryminalnego. No bardzo dużo było nielegalnych też działań. No tam nieustannie w Chicago, no to już nie jest pierwszy wypadek, kiedy zamykają tych wszystkich polityków, no ale czy coś się zmienia? No przychodzą następni, no i znowu się albo degenerują, skorumpują, albo są od samego początku. No, daty rozprawy jeszcze nie powiedzieli, kiedy będzie, no ale Madigan i jego wszyscy kolesie mają oddać 3 miliony dolarów z tego, co jest powiedziane, że zrobili, uzyskali w trybie kryminalnym. No, demokrata, on politycznie zaczynał przy majorze Richard Daley, służył w Izbie Reprezentantów, no i był przewodniczącym właśnie Partii Demokratycznej. Kontrolował cały w sumie stan, kontrolował politykę, kontrolował od początku do końca. Nie wybrano go przewodniczącym Izby w styczniu 2021 roku, no bo właśnie wtedy zaczęły się te wszystkie oskarżenia, no i zrezygnował po miesiącu po tym, jak zaczęły się te oskarżenia. No ale to pokazuje, jak budżetówka jest straszna, to pokazuje, jak po prostu normalni ludzie, którzy chcą płacić mało podatków, mają mało do powiedzenia. Ci ludzie dostają się do polityki, rządzą, robią. No w Nowym Jorku było to samo. Ten Cuomo Wszyscy ci demokraci w tych demokratycznych Stanach to jest syf, kiła i mogiła. No, to jest po prostu nieprawdopodobne. Oni żadnych tam moralności w nich nie ma. Kompletnie nie rozumieją, co jest dobre i złe. Dochodzą do tej polityki dla swojego bandyckiego, kryminalnego zysku. Zdrowia dla normalnych. Subskrybujesz? Dziękuję bardzo. Polecasz? Dziękuję jeszcze bardziej. Nie subskrybujesz? Strzałeczka do subskrypcji, dzwoneczek dzyń, dzyń o codziennych powiadomieniach i do następnego codziennego, czasami zdemonetyzowanego filmiku. Zdrowia dla normalnych, przekaz dla konserwatystów. Dziękuję, że wierzycie. Bóg, honor, ojczyzna, czyli rodzina, uczciwość i tradycja. No głosujcie, głosujcie na normalnych konserwatystów, gdziekolwiek jesteście, na jakimkolwiek kontynencie. W Ameryce, no w Ameryce nie jest wesoło, no ale będzie inaczej. W listopadzie 2022 są wybory. No, zmieni się dużo w kongresie. W listopadzie 2024 będą wybory prezydenckie, też będzie duża zmiana. Także głosujcie u siebie, gdzie możecie. Przekaz dla socjalistów, co głosowali na Bidena. No widzicie, co zrobiliście. Biden zamknął rurociągi, zamknął wiercenia w parkach narodowych, no w 5% ziemi parków narodowych. To nie jest tak, że mieli wiercić na każdym hektarze. Nie, to tylko jest tam 3-5% w jakichś pewnych miejscach. Także benzyna droga, ropa droga, dała siłę Iranowi, dała siłę ruskim. Ameryka nieustannie kupuje tą ropę ruską, nie wiadomo po co, tylko dlatego, że Biden pozamykał te wiercenia, pozamykał rurociągi. Widzicie, ile płacicie za benzynę. No, wybraliście go, to on wycofał te parę tysięcy żołnierzy amerykańskich. Teraz wysyła na Ukrainę 3 razy więcej żołnierzy amerykańskich niż było wycofanych z Ukrainy. No to jest makabra. Wycofał z Afganistanu 2-3 tysiące żołnierzy. Cały system rządzenia w Afganistanie po prostu padł. Tam 200-300 tysięcy policjantów, urzędników, polityków, to wszystko upadło przez tą jego decyzję. Biden zauważył to, Xi Jinping to zauważył. No i teraz mamy Ukrainę, tak, także to smutne jest, że głosowaliście, nie wiedzieliście, kogo wybieracie. No albo może wiedzieliście, kogo wybieracie i mimo wszystko wybraliście. Także na listopad mam nadzieję, że zmienicie swoje spojrzenie na świat. Za 2 lata też zmienicie swoje spojrzenie na świat. Zdrowia dla normalnych.